Hejka, z tej strony Olcia i witam wam oczywiście, Was oczywiście w nowym roku. E, tak jak mówiłam tam na e, koniec roku te życzenia są aktualne, czyli dalej zdrowia, szczęścia i żebyście chcieli czytać to, co chcecie i w ogóle. E, dobra. E, dzisiaj pokażę Wam moje takie jedna trzecia T B R-u około, e, jeśli chodzi o e, dwa tysiące dwudziesty rok cały. E, mówię, że nie będę w sumie pokazywać całego, bo to jest dość dużo, bo chcę przynajmniej osiemdziesiąt przeczytać. No to <laughs> no, no nie. E, ale pokażę Wam właśnie gdzieś dwadzieścia dwie książki na dwudziesty drugi rok, e, czyli taki, taki, e, takie wyzwanie, gdzie się robi właśnie takie e, dane ilość książek na dany rok. Ja w dzisiejszym notesie sobie napisałam. I tak, tutaj będę Wam wklejać z boku okładki, abyście mieli pełny wzór na to oczywiście, o co mi chodzi. I zaczynamy od e, serii. E, tutaj będę Wam pokazywać pierwszy tom z serii, bo niekiedy tak jest. E, czyli e, pierwszy tom, czyli Przykry Początek. Jest to książka o e, małych dzieciach, które e, zostają bez rodziców e, i zostają wychowywane przez e, takiego e, mm, ich wujka Poe, znaczy to nie jest ich taki wujek, ale wiecie, taki przyjaciel mocno rodziny. I jakby oni potem muszą się przeprowadzić do takiego hrabiego, czyli ich jednak bliższej rodziny. I wydarzają się tam rzeczywiście niefortunne zdarzenia, jak to jest ta potem seria cała nazwana, czyli seria niefortunnych zdarzeń. Tych tomów jest trzynaście, czyli właśnie będę chciała w ciągu roku przeczytać cały, cały zbiór. Następnie druga seria, jaka jest Baśniobór, czyli też pięć tomów, które będę chciała przeczytać. Jest to za to coś takiego wzorowane na Tajemniczy Ogród, czyli mamy sobie rodzeństwo, które przyjeżdża do dziadka i tam wchodzi do takiego lasku, no i tam właśnie widzi, tak, widzą takie właśnie dziwne zwierzęta i to jest właśnie ten cały baśniobór. I myślę, że to jest bardzo właśnie fajny koncept, jeśli chodzi o to. I ja mało takich książek czytałam, więc jakby fajnie jest tak, taką sobie wiedzę uzupełnić. Następnie mamy heksalogię o Dorze Wilk, czyli to, co tutaj widzicie. I pierwszy tom to jest Złodziej Dusz, czyli właśnie będę chciała przeczytać pierwszy, no i potem kolejne, ale tutaj Wam pokazuję zawsze pierwsze tomy. I o czym jest? Mamy sobie tutaj Dorę Wilk, która jakby jest w dwóch światach, czyli Toruniu i Tornsie, tak to się wymawia. I jakby ona też w normalnym właśnie tym życiu jest policjantką i potem musi rozwiązywać właśnie sprawę właśnie z którejś z tych jej e, krain, tylko już teraz nie pamiętam.
Ale właśnie musi to rozwiązywać. Następnie książka Współlokatorzy, czyli akurat książka, którą zaczęłam dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, była lista, która zmieniła moje życie. I to była taka z serii Małej Czarnej i teraz będzie jakby druga książka z tej, z tej, z tej linii Małej Czarnej, czyli właśnie Współlokatorzy. I wiem, że to jest o chłopaku, który jakby pracuje na e, nocki, tak, na nocki, więc jakby, jakby tylko potrzebuje w dzień się wyspać i uznaje, że e, jakby niepotrzebnie płaci tyle pieniędzy za to, że po prostu tylko śpi w dzień. I postanawia wynająć ten pokój, e, tę sypialnię jeszcze na, dla jednej osoby i zgadza się na taką dziewczynę, która pracuje na dzień, a właśnie w nocy śpi. E, jakby ona się zgadza, tam przyjeżdża i tam rzeczywiście tak śpi. E, I oni potem sobie tam wymieniają karteczki, takie tam między ich zmianami, że tak powiem, i właśnie między nimi zaczyna się rozwijać jakaś relacja. Następnie kolejna seria, czyli seria Małe Kobietki. Czyli tutaj akurat widzicie. I jest to jakby cykl takich opowieści o siostrach. Tyle wiem, w sumie chcę tyle wiedzieć. I nie chcę za dużo wiedzieć, chcę po prostu przeczytać i się wtedy dowiedzieć. Następnie jest książka Władca Much, która akurat jest tam dalej, ale jakby nieważne. E, Wiem, że to jest książka o tym, że jakby chyba dwójka czy parę chłopców jest na taki, znaczy rozbija się samolot i oni wylądują na takiej wyspie. I jakby potem ta dwójka właśnie tych chłopaków jakby postanawia e, ten przejąć dowództwo nad tą grupą i potem tam się dzieją takie dziwne rzeczy, więc no. Więc właśnie warto poznania. Teraz powiem Wam troszeczkę tak dość dużo o klasykach, jeśli chodzi o takich literatury, czyli tak, Żona i córki, e, Rozważna i romantyczna, Villette, Rebeka. Myślę, że będzie je ciekawie znać. Ja o nich nic nie wiem. E, chcę się dowiedzieć w trakcie czytania. Naprawdę nic nie wiem, nie chcę wiedzieć i no. Potem jest książka Małe Życie i to jest książka, która troszeczkę u mnie stoi. Teraz za sprawą e, Łukasza Talking Clouda i Alex and the Books e, ta książka troszeczkę ruszyła. Jakby wiem, że to jest o jednym bohaterze, który właśnie przeżywa takie dość smutne momenty w swoim życiu, e, ale za dużo innego nie chcę nic wiedzieć. E, chcę się dowiedzieć w trakcie czytania. Następnie jest Siedmiu mężów Evelyn Hugo i to jest książka taka dość romantyczna, obyczajowa. Jest to o Evelyn Hugo, która zaprasza do siebie dziennikarkę i prosi ją o spisanie jej życia. To, co ona mówi, no to, to jest spisanie. I właśnie mówi między innymi o takim swoim życiu, o życiu gwiazdy oraz takich właśnie ich siedmiu, jej siedmiu mężach. Następnie trylogia, która stoi również tutaj, czyli Wojna Makowa.
Rebeki Kuang. E, Jest to o Rin, która e, w pierwszym tomie ma e, mieć zaaranżowane małżeństwo. Niestety ona się na to nie zgadza i woli iść do szkoły wojskowej. <laughs> I to jest tyle, co ja wiem. I jakby tam właśnie y, pewno tam jakieś potyczki i tak dalej, ten, tam, no. Potem jest sen o Okapi i wiem, że to jest coś takiego, że jest taka jedna dziewczynka, która e, co jakiś czas jej się śni okapia. I jak wiadomo, jak się już śni tej dziewczynce ta okapia, to wiadomo, że ktoś zginie. Nie? I to jest bardzo fajny motyw. Też są takie dziwne opinie, bo jedne mówią, że jest bardzo fajna, druga, że średnia, więc e, zobaczymy, w jakiej grupie ja będę. E, następnie mamy książkę o północy w Czarnobyli, w Czarnobylu, czyli jest to reportaż o Czarnobylu. Tyle chcę wiedzieć. E, mnie ten, e, ten reportaż bardzo ciekawi, e, właśnie pod względem tego, że jest o Czarnobylu, dlatego że ja o tym mało wiem, a przez to, że rok temu, czyli jeszcze w dwudziestym, e, czytałam e, o jaskółki z Czarnobyla, no to już czym bardziej się zajarałam na ten temat. Następnie Wojna o szczepionki, czyli coś <laughs> na czasie. E, mamy tutaj właśnie doktora, który jakby oszukał świat y, y, ludzi i szczepion- szczepionkami. Jakby ja za bardzo nie chcę o tym nic wiedzieć, tylko po prostu wzięłam to, bo na czasie z tymi szczepionkami i tak dalej. I jakby właśnie chciałabym się dowiedzieć, o co z tym chodzi w tym reportażu. Następnie mamy, i potem już mamy w sumie tak dość, jeśli chodzi o kryminały i takie klasyki kryminału, czyli mamy Dziwną pogodę Joe Hilla. Ja to zaczęłam, pamiętacie, w dwudziestym pierwszym roku czytać. Niestety na razie Z D N F-owałam, zobaczymy, jak to będzie w tym roku. Nie podobała mi się ta książka. Jakby to jest książka podzielona na chyba cztery albo pięć takich e, dłuższych opowiadań, gdzie mamy właśnie dane kategorie i jakby ludzi. I no na razie mi się to nie podobało. Przebrnęłam chyba przez jedno, a potem drugie zostawiłam. E, następnie mamy Morderstwo w Orient Expressie, czyli taki dość mocny klasyk. Ja tego jeszcze nie czytałam, nie wiem, o co w tym chodzi. E, następnie Zabójstwo Rogera Ackroyda, e, Samotny dom. I teraz tutaj się zastanawiam, e, tutaj możecie akurat mi napisać, jeśli chodzi o Kurtynę. Bo ja z nią mam tak dziwnie, bo oczywiście jeszcze nie przeczytałam większości potem następnej dzieł Christie, e, a wiem, że jakby Kurtyna jest taką jakby końcową książką i ją się powinno całkowicie czytać na końcu. I jakby nie wiem, czy mam to czymś zastąpić, czy jakby czytać jednak dalej tą Kurtynę, a potem i tak mimowolnie jakieś inne. Możecie mi pisać. I ostatnią książką, którą tutaj mam wypisaną, czyli dwudziestą drugą, jest y, książka Najcenniejszy Podarunek, czyli y, pierwsza część z dylogii e, właśnie Najcenniejszy Podarunek, potem jest Gwiazdka Pełna Życzeń. E, jakby to jest książka świąteczna od Klaudii Bianek. Ja książki Klaudii Bianek e, bardzo lubię. Mm, jakby teraz spoiler do e, wrap-upu z Stycznia. Wiem, że... Przepraszam. Wiem, że jest siódmy, ale... Znaczy ósmy dla was, jak to publikuję. Ale nie, nieważne, <laughs> ja już czytałam. E, ja przeczytałam tą książkę, uwaga, w jeden dzień. E, trzeciego chyba to był wtedy poniedziałek. Ja to po prostu czytałam. <laughs> Wywalone miałam na lektury, wiecie, po powtarzanie do lektur i tak dalej. Tylko właśnie przeczytałam przy naszej, przy naszej piosence. Ta książka była cudowna, tyle powiem. E, więcej o niej się rozpowiem oczywiście w podsumowaniu miesiąca. A teraz, jeśli chodzi o ten filmik, no to z wami się żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.